No bo w ogóle nie zaczęliśmy gadać o cyberhigienie. O cyberhigienie to sobie dopiero pogadamy, bo tu jest bardzo ważny temat tego, co my wpisujemy i co my dajemy w tej aplikacji.
Tam wszystko, tam od razu ci powiem, wszystko jest. Wszystko.
Ja zawsze powtarzam niezmiennie każdemu, kogo znam. Nigdy nie wrzucaj swojego benka w sieć, bo nigdy ten benek z sieci nie zniknie. Twój kindybał, nawet jak masz zaufanie, że zniknie z sieci, to on, jeżeli wyślesz do kogokolwiek kindybała swojego, to nie masz pewności, że ta druga osoba usunie z tego kindybała z sieci.
Bo mówisz o szlongdongu?
<laughs> Mówię o kaszance. I tak samo z kobietą.
Dobra, ale poczekaj, poczekaj, ale poczekajcie. Dobra, to teraz tak.
No.
A jeżeli nie zdradzacie swojej tożsamości, w sensie się nie identyfikujecie jako imię, nazwisko,
Bez wąsa na przykład piszę, no. Biometryczne <laughs> weryfikacja.
zdjęcie właśnie <laughs> szlongdonga robicie taktycznie, czytaj, tych szlongdongów w internecie jest podobnych pewnie miliony, jak nie miliardy.
Zdjęcie szlongdonga. Taktycznie?
Usuwacie metadane.